Cześć, dzień dobry. Zapraszam Cię do kolejnego dnia naszego wyzwania. Przed nami wojowniczy trening. Co to oznacza? Oznacza to, że ten trening zawiera dużo kicków i dużo punchów. Ok, zanim przejdziemy do części głównej, warto się rozgrzać. Stojąc w neutralnej pozycji, zaczynamy dociągać jedno kolanko do góry. I teraz tak, jeżeli trzymasz, to trzymaj pod kolankiem, tak? Do góry. Jak dociągamy nóżkę? Super. Przytrzymaj i tak spokojnie jeszcze chwila. Zaraz sobie otworzymy całe bioderka. <laughs> Super. I do góry. O rety. <laughs> Nawet sobie nie wyobrażasz, co nas czeka. Dobrze. Napisz mi w komentarzu, czy jesteś zwolennikiem treningów z rozgrzewką. Pięknie. Jesteśmy już poza połową naszego wyzwania, a wiesz, <laughs> 30 dni przed nami. Super. Dobra. Teraz tak, stajemy sobie szerzej niż nasza miednica i zaczniemy sobie tylko otwierać jedną stronę, tak? Rotacja do zewnątrz, do tyłu. Super. Najważniejsze to jest to, żeby nie stać na przeprostowanej nóżce. Twój core jest napięty, pomagając Ci ustabilizować całe ciało. I o to chodzi. <laughs> I wiesz co? <laughs> Nie liczę powtórzeń tutaj. Zrobimy na czuja. Ok, jeszcze chwilka. 2 i 1. Dobra, zmieniamy nóżkę. Odciążamy jedną trochę. I tak samo otwieramy. Zaraz oczywiście adekwatnie zrobimy do przodu. Tutaj te nogi trochę popracują, więc chciałabym, żebyś była albo był dobrze przygotowany do treningu. Wydech, super. Pięknie, dobrze jest. Pięknie, pięknie. Trzymamy. 3, 2 i 1. Super. Jeszcze raz do przodu, tym razem policzę. <laughs> Dobrze. Jeżeli jest ciężko, rączki przed Tobą, ściągnięte łopatki i jedziemy. <laughs> Oddychaj. Super. Dobrze. <laughs> Ściągnij łopatki. Dobrze. Brzuszek jest mocny. Dobra. I ostatni. I to samo na drugą nóżkę. Kolanko delikatnie ugięte. Dobrze. Pięknie. To jest duże koło po to, żeby jak najbardziej zaktywować pośladek, udo, no i <laughs> stabilizację. Pięknie. Możesz już zacząć trzymać ręce w piąstki. W gotowości. Dobrze. Uśmiechnij się, to jest dopiero początek, my się rozgrzewamy.
3, 2 i 1. Dobra, zaczniemy sobie, wejdziemy sobie w step touch i ręce już zaczynamy ściągać łopatki i podwijamy, tak? Łokcie do siebie. Raz, dwa, raz, dwa. Super. Bardzo ładnie. Trzymaj, trzymaj. Dobrze. Jeszcze chwila. Staniemy sobie szeroko, zejdziemy do dołu i od razu do góry. I już w tym momencie zaczynasz angażować Twoje pośladki. Chcemy jeszcze troszeczkę rozciągnąć te nóżki do dołu. Głęboki wdech do góry i wydech do dołu, tak? Góra i dół. Super. Hop. I dwa. Pięknie. Ok, trzymamy za łokcie i teraz tylko kierujemy nasze rączki ku dołowi. Z wydechem idziemy na prawą stronę i jesteś jak najbliżej Twojego kolanka. Rozciągasz do dołu. Super. Poprzez środek idziemy na lewą stronę. Dobra. Ok. I powoli, kręg po kręgu, idziemy do przodu. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że jesteś gotowa, gotowy i czas na część główną. Ok. Ściągnij łopatki, czekamy na czas i za chwilę pędzimy. Mamy 50 sekund na wykonanie tego ćwiczenia i potem 15 sekund odpoczynku. Czyli ten trening będzie dosyć intensywny. Dosyć. <laughs> Zobaczysz. <laughs> I tylko przeskakujesz. Dobrze. To jest wojowniczy trening. My tutaj się nie certolimy. <laughs> Ok, i teraz tak. Możesz wykonywać niektóre ćwiczenia na podłożu, a niektóre na macie. Jak schodzimy do parteru, to będziemy na macie i lecimy. Oddychając. <laughs> Dobrze. Trzymaj, trzymaj. Szeroko, wąsko i ściągasz łopatki też do tyłu, tak? Dobrze. Pięknie. Dalej stojąc robimy squat i punch z rotacją. Stanę troszeczkę po skosie do Ciebie. Mój skład będzie szerszy niż mata. Dobra.
Idę do dołu i do góry rotuję. Czyli moim takim środkiem tego ćwiczenia jest przysiad. I wiesz co? Ja się podnoszę z tyłka. Dół i góra. Stanę przodem, dół, wydech. Dół i dopiero druga strona. Pięknie. Jedziesz, jedziesz. Dobrze jest. Wydech. Dół, wydech. Praktycznie można te ćwiczenia jeszcze potraktować jako rozgrzewka. Pięknie. Pracujesz. Ja chcę, żeby to był ruch z łopatki. Ty świadomie pracujesz obręczą barkową. Dobrze. Wydech. Dół i bok. Hop. Wydech. Super. No dobra. To będzie dosyć szybkie, naprzemienne dociągnięcie nogi, tak? To co w rozgrzewce, ale super mega przyspieszone. No dobra. Ręce. <laughs> Ręce walecznie i tylko dociągasz. Nie certolimy się, naprawdę. To jest intensywny trening. Pokażę Ci bokiem. Hop. Jak nie chcesz hałasować, przejdź na matę. Między Twoimi rękoma naprzemiennie znajduje się kolanko, tak? Spójrz. Ja kranczuję do dołu. <laughs> Do. <laughs> Okej. Raz, dwa. Mocno. Dobrze. Uśmiechnij się. <laughs> Ja wiem. Wiem, że jest intensywnie. Ma być. Hop. Pięknie, trzymaj, trzymaj. Pośladek czujesz. Ja to wiem. O to chodzi. Super, bardzo ładnie. Dobra, schodzimy niżej po to, żeby zrobić pompkę na jednej nodze. Ja zrobię normalną. Mam nadzieję, że dam radę. I schodzisz nisko i do góry. Dobrze. Możesz przejść do damskiej. O matko, jest dobrze. Oddychaj. Okej, dobra, ja robię na dole, dlatego że nie mam pojęcia, co mi się stało, powiem Wam, przyznaję Wam się. Coś mi się stało z nogą i cały bok mojego uda tak naparza, że ja wiem, że lepiej zrobię na dole. Noga prosto, góra i z wydechem. Jak jesteś mężczyzną, możesz robić normalną. <laughs> Ja skorzystam z tego, że jestem kobietą, <laughs> więc zrobię damską.
Góra, bardzo ładnie. Idziemy do góry. Super. Dobra, przeskok garda. Również nie chcesz hałasować, zostajesz na macie. W piąstki i będziemy tylko skakać do boku. I tylko, a wiesz co, nie, mi będzie wygodniej tutaj. O, przeskakujesz i mikropunche. Hop, walecznie. Uderzamy. Tam, tam coś jest. Tam jest ktoś, kogo nie lubisz. <laughs> Uderz, uderz mocniej. Cały core jest napięty. Jedziesz. Oddychaj. Dobrze. Pracuję. I bioderko, i nogi, i ręce. Przesuwam matę. Dobrze. O rety. Umieram. Druga noga pompka. Właśnie tam mnie boli. O rety. Nie wiem, co się dzieje. I do dołu. Dół i z wydechem. Wydech. Pięknie. Oddychamy. Super jest. Jedziesz, jedziesz. Jak się podnosisz, dobrze wykonujesz ćwiczenia, jak czujesz triceps. Tak. Twoje łokcie blisko twoich żeber. Super. I jedziesz. I góra. Brzuchol napięty. Patrzysz gdzieś przed siebie. W podłogę oczywiście. Dobrze jest. Cudnie, bardzo ładnie. Lecimy dalej. O rety. Okej. Czas na szeroko, wąsko z dotknięciem podłogi. O. Hop. I druga rączka. Jak chcesz, możesz trzymać rączkę z tyłu, na twoich lędźwiach. Hop. Dla mnie zawsze dobrym wyznacznikiem jest to, że mam matę. Wtedy są szerzej nóżki. Schodzę nisko i przeskakuję. Plecy są prosto. One się nie garbią. Patrzysz gdzieś przed siebie. Super. Hop. Jedziemy, jedziemy. Wydech. Oddychaj, moja droga. To Ci pomoże. Dobrze. Wydech.
Ok. Dla mnie to będzie najgorsze ćwiczenie przez tę kontuzję. Dla Ciebie raczej nie. Będziemy tylko kopać jedną nogą i przeciwną ręką. I jedziesz. Z góry przepraszam, że na tę nogę będę robiła wolniej. Ty jedziesz szybciej. 50 sekund. Dobrze. Wydech. Wydech. Mocno, pamiętaj. Duża rotacja w łopatce, tak? Ty się przekręcasz. Ty teraz osiągasz <laughs> praktycznie wszystkie płaszczyzny twojego skrętu. Wydech. Hop. Mocno. Ja nie mogę. O rety. Mam nadzieję, że jutro nie będzie gorzej. Oddychaj. Tylko tyle. Jedziesz, jedziesz. Hop. Dobrze. Od razu druga nóżka. Super. I za chwilę przejdziemy na matę. Ok. I teraz druga, tak? Hop, hop. Spójrz na mnie. Ja się trochę rotuję. Ta ręka, ja nią odciągam. Tak? Uderzam gdzieś tam po skosie. Kopię też. W końcu jesteśmy jak te wojowniczki, nie? <laughs> Albo wojownicy. Wydech. Wydech. Jedziesz, jedziesz. Podnosisz tętno. Jestem ciekawa. O, napisz mi, ile spaliłaś kalorii podczas tego treningu. To jest takie muss sein dla każdego. Dobrze. Nie no, ten niemiecki jeszcze. To bez kitu jak jakieś wojasy. Super. Mega. Na chwilę siadamy. Ok. Tylko po to, żeby szybko unosić nasze wyprostowane nogi. Góra, dół. Do góry i do dołu. Postaraj się, żeby ten ruch wychodził z nóg. Tak? To one pierwsze się unoszą. O właśnie. Wiesz co? Nie damy rady tutaj szybko zrobić, bo się nie skupimy i zgubimy nasz brzuszek, nie? Wydech, wydech i góra. Jeszcze trochę. Apsy są w ogniu.
Stopy flex będzie trudniej. Od razu mówię. Wtedy masz bardziej świadome to ciało, wiesz? Góra. Pięknie. Jeszcze chwila. Jeszcze nie koniec. O matko. Pięknie. O matuchno. Okej. No dobra. No to tak. Podniosłam się, żeby się nie podnieść. Noga w szczelinę. Ja sobie trochę przejdę. Ty robisz szybciej. Nie, tak nie jest wygodnie wcale. O dobra, teraz lepiej. Tak. I czujemy się jak takie Spider-Woman pomerdane z Mountain Climber. O właśnie. Brzuch pracuje jak szalony. Super. O matko. Czy ty też tak sapiesz? Ja się pytam, bo mi trochę aż głupio, że mój oddech jest tak bardzo nierówny. Ja tu zwalniam tylko dlatego przez tę nogę, wiesz? Ty robisz szybciej, jak dasz radę. Matko Boska. Ojeju. <laughs> Super. Trzymaj, jedziesz. Jeszcze chwila. O matko. O dobra. I to lecimy w planka wojskowego. Military plank. Dobra. Ty kręci mi się w głowie, no nie? Pamiętaj, żeby podnieść się naprzemiennie rękoma. O Jezu. <laughs> Przepraszam, że tak dzisiaj jęczę, no. Kondycja. <laughs> Widzisz. Pięknie. Pamiętaj, że jak nie subskrybujesz jeszcze kanału, to to nadrabiasz. Ale po tym treningu klikasz przycisk, subskrybuj i zostajesz ze mną na dłużej. I to jest rozkaz. <laughs> Dobrze. Góra. Przepięknie. Dobra. Lecimy skakankę. Tylko tyle. Widzisz? Widzisz, jak się męczę? Mam nadzieję. Dobra. Obu nóż skaczesz. Rączki pracują, tak? Uśmiechnij się. Coś ci zdradza. Zaraz robimy ostatnie ćwiczenie. No, to teraz daj z siebie więcej. Ja też dam.
Pracuj, pracuj. Jeszcze moment. O matko! O matko! Jeju. Nie wiem, jakie mam tętno. Wysokie, w chusteczkach. Uff. Dobra. Niski monster walk plus punch. Cały czas uderzasz. Dostawiasz nóżkę i wracasz. Twoje rączki nie przerywają. Dobrze. Jedziesz, jedziesz. Walecznie. Trzymaj. Uśmiechnij się. Wydech. Wydech. Hop, hop. Trzymaj prosto plecki. Na tym mi najbardziej zależy. Super. Hop. Wydech. Dobrze, bardzo ładnie. Myślę, że to, co widzisz na mojej twarzy, jest adekwatne do intensywności tego treningu. To nie był łatwy trening, on był o dużej intensywności. No ale cóż, trzeba podnieść poprzeczkę. Dziękuję Ci bardzo za ten trening. Standardowo zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do napisania przede wszystkim, jak się czujesz, bo właśnie to Ty jesteś najważniejsza, najważniejszy. I co? Do jutra!